Witam Państwa serdecznie. Dziś porozmawiamy o jeżynie, jednej z najstarszych roślin leczniczych. Jeżyna jako lek była opisana jeszcze przez Hipokratesa i Galena. I częścią leczniczą tej rośliny jest korzeń, liść i jagody. Dzisiaj skupimy się na jagodach i na soku z jagód. Zobaczycie, jakie są niesamowite właściwości prozdrowotne. Ja się nazywam Natalia Samarec, a Państwo jesteście na kanale Zdrowie, Uroda i Fitoterapia. Tu rozmawiamy o naturalnych metodach wspomagania swojego organizmu. I jeżeli takie tematy są dla Was interesujące, subskrybujcie kanał i bądźcie ze mną na bieżąco. Zacznijmy od całych jagód, które są pyszne i bardzo zdrowe. Przede wszystkim zawierają bardzo dużo błonnika, a błonnik wspomaga pracę naszego układu pokarmowego. Wspomaga perystaltykę jelit, zapobiega zaparciom, bardzo fajnie działa na śluzówkę naszych jelit i jeżeli chodzi o błonnik, który tu zawarty, to też wspomaga wchłanianie różnych składników odżywczych. Z jednej szklanki y, takich jagód otrzymamy około ośmiu gramów błonnika. Dlaczego to jest takie ważne? Żeby dzisiaj nie powtarzać się, bo już jest taki film na kanale, to zobaczcie to nagranie. Nazywa się Błonnik na zaparcia, kiedy pomaga, a kiedy szkodzi. Natomiast dlaczego jeżyny wykorzystują się w terapii sokowej? Dlatego, że mają ogromną ilość składników odżywczych. Przede wszystkim bardzo dużo witamin, takich jak witamina E, witamina A, witamina K, witamina C, witaminy z grupy B, które niesamowicie wpływają na nasz organizm. Wiadomo, że dla naszych funkcji podstawowych są bardzo potrzebne. Tu może warto od razu wspomnieć, jakie są przeciwwskazania, bo jeżeli będziemy mówili o terapii sokowej, to znaczy, że koncentracja tych wszystkich pierwiastków i tych witamin i minerałów będzie znacznie większa, niż po prostu zjadamy zwykłe jagody, no bo tyle jagód nie zjemy, jak możemy wypić soku. I zobaczcie, jeżeli chodzi o witaminę K, wszystkich witamin jest bardzo dużo, w tym witaminę K, a ona wpływa na krzepliwość. Także osoby, które mają bardzo gęstą krew lub nawet taką skłonność do zakrzepicy, stosują leki rozrzedzającą krew, no to powinni uważać. Jasna sprawa, że jak zjedzą taką garść jagód raz na jakiś czas, to nic się nie dzieje, bo jednak nasz organizm wszystkiego potrzebuje i fajnie, jeżeli po troszeczku wszystko będziemy jeść. Natomiast jeżeli już mówimy o większych ilościach, żeby tak szklaneczkę dziennie zjadać, to na pewno nie. I tym bardziej, jeżeli chodzi o terapię sokiem z jeżyn, to na pewno nie będzie wskazana.
Natomiast jeżeli problemów z krzepliwością nie ma, to jak najbardziej poznajcie te wszystkie zalety tego soku. I jak już mówimy o składnikach odżywczych, to wspomnę tylko, że zawiera też bardzo dużo minerałów, takich jak żelazo, wapń, potas, magnez, cynk i tak dalej. Zobaczcie, nawet patrząc tylko na to, jaki ma skład, to już wiemy, jaki okaże wpływ na nasz organizm. I teraz zrobimy sok i ja Wam powiem, przy jakich dolegliwościach, w jaki sposób trzeba stosować taki sok, taką terapię sokową przy pomocy jeżyn. Teraz poskładam moją wyciskarkę i powiem Wam, że bardzo jest prosta, łatwa w obsłudze, w składaniu, w rozkładaniu, w myciu, co jest bardzo istotne. Teraz ustawię odpowiednio regulator. Na piątkę stawiamy przy twardych warzywach, a na dwójkę dzisiaj zrobię tak, wtedy kiedy warzywa są miękkie lub miękkie owoce i jagody. Także dzisiaj będziemy robić soczek na dwójce. I jeżeli będziecie chcieli poznać bliżej wszystkie parametry tej wyciskarki, no to jak najbardziej zajrzyjcie w opis pod wideo, tam zamieszczę wszystkie potrzebne linki. I teraz wyciskarka jest gotowa do pracy, zaczniemy robić nasz sok i zwrócimy uwagę na kolejne zalety soku z jeżyn. Sok z jeżyny zawiera dużo antyoksydantów. Jeżyna w ogóle znajduje się na liście produktów najmocniej działających przeciwutleniająco, to znaczy antynowotworowo. Wśród tych składników, które mają takie mocne działanie, są antocyjany, elagowy kwas, kwas fenolowy. Co więcej, te same antocyjany z owoców jeżyny hamują stany zapalne i ich działanie jest tak samo mocne jak niektórych leków przeciwzapalnych. Są na to badania. Jeżyny są bardzo dobre na serce. Charakteryzują się taką zawartością bardzo dużą polifenoli. I wśród owoców jagodowych to chyba tych polifenoli mają najwięcej, a to znaczy bardzo fajnie i mocno uszczelniają naczynia krwionośne, chronią mięsień sercowy, a także obniżają ciśnienie. A pamiętajmy, że dodatkowo mają witaminę C. Jeżyny to też wspaniała jagoda dla kobiet. Zawarte w jeżynach fitosterole łagodzą objawy P M S oraz klimakterium. A ze względu na zawartość wapnia i magnezu są bardzo dobre na kości. Regularne spożywanie jeżyn jest bardzo korzystne dla całego naszego organizmu. Warto też pamiętać o pracy naszego mózgu, bo będą go wspomagać i dodatkowo będą hamować takie procesy utraty pamięci, które są związane z wiekiem. Nasz sok gotowy i teraz go tylko przelejemy do szklanki. Zobaczycie, jaki wyszedł, jaka konsystencja. Jest bardzo gęsty.
Kolor jest po prostu niesamowity. Wiem, że jest bardzo smaczny. Natomiast co jeszcze jest bardzo ważne w tym soku? Przyjemnie się pije, bo w ogóle nie ma pestek i jeżeli chcemy robić jakieś przetwory, na przykład dżem lub marmoladę, no to wyjdzie też wspaniała, no bo pesteczki jednak przeszkadzają. I co jeszcze my możemy powiedzieć o tym soku? Jak jeszcze on działa? Bardzo pozytywnie wpływa na układ nerwowy i psychikę. Zapobiega poszerzaniu się stanów zapalnych, jeżeli w układzie nerwowym występują, i bardzo fajnie ułatwia zasypianie, wycisza nasz organizm. Zresztą jak wszystkie takie ciemne, fioletowe jagody, warzywa i owoce. Ja nawet mam na kanale taki filmik, w którym opowiadam, jak kolor różnych warzyw i owoców wpływa na nasze zdrowie. Jeżeli jesteście ciekawi, to zobaczcie, naprawdę jest to bardzo fajna informacja. Bardzo ciekawym faktem jest też to, że nie zważając na to, że sok jest bardzo słodki, mogą go stosować osoby z cukrzycą. Bo mało tego, że ma bardzo niski indeks glikemiczny, bo tylko czterdzieści pięć, to dodatkowo jeżyny zawierają takie składniki, które zapobiegają wchłanianiu się cukrów z jelit do krwiobiegu. Z tym faktem jest też związane to, że bardzo często jeżyny polecane są w dietach odchudzających. Bo po pierwsze, niski indeks glikemiczny ogranicza wchłanianie cukru, dodatkowo no, ma bardzo mało kalorii i jeszcze jest bogatym źródłem pektyn, a pektyny pęcznieją w naszym układzie pokarmowym i stwarzają takie poczucie sytości. Także po takim soku no, naprawdę się czuje najedzony i już nie sięga się po jakieś przekąski, zje się na pewno znacznie mniej w ciągu dnia. Poleca się ten sok jedna szklanka dziennie, można na raz lub dwa razy dziennie po pół szklanki. Przy jakichś takich większych zmianach, poważniejszych schorzeniach można tego soku pić nawet trzy szklanki dziennie. Oczywiście w tej sytuacji już trzeba będzie skonsultować się ze specjalistą. I nie wiem, czy wiecie Państwo, że ten sok najlepiej się sprawdzi w problemach z niską hemoglobiną. Najczęściej mówimy, że sok na przykład z granatu jest bardzo dobry, ale mało kto wie, że sok z jeżyny będzie działał jeszcze lepiej. Zobaczcie, zawiera żelazo, zawiera witaminy grupy B, zawiera witaminę C, zawiera kwas foliowy. Wszystko, co jest niezbędne, żeby podnieść poziom hemoglobiny. Bardzo fajny produkt, który mamy na wyciągnięciu ręki, jest dostępny, a jeżeli jeszcze ktoś ma działkę i może sobie taki krzak jeżyny posadzić na własnej działce, to w ogóle ma praktycznie przez całe lato, no od lipca i no na pewno do października takie jagody.
Sok z jeżyn sprawdza się też na układ pokarmowy. Przy problemach z wątrobą, przy problemach z jelitami, z żołądkiem, przy wrzodach, nawet przy wrzodach krwawiących żołądka w terapii sokowej poleca się sok z jeżyny. I jest taka ciekawostka, jeżeli robimy sok z takich dojrzałych owoców, jak ja dzisiaj zrobiłam, to on działa na nasz układ pokarmowy oczyszczająco, bardzo fajnie wspomaga perystaltykę i zaleca się przy zaparciach. Natomiast jeżeli weźmiemy jagody takie mniej dojrzałe i zrobimy z nich sok, to będą działały zupełnie odwrotnie. Będą działały tak ściągająco i zapobiegać będą biegunkom. No i to jeszcze o czym warto wiedzieć, że sok z jeżyn sprawdzi się przy przeziębieniach. Dlatego też robimy te przetwory na zimę. Można w postaci takiego soku lub jeszcze dodatkowo jakichś dżemów. Też będzie bardzo fajnie działał. Właśnie na przeziębienie, na grypę, bo ma działanie bakteriobójcze, ma działanie wirusobójcze i dodatkowo to, co wspominaliśmy wcześniej, ma bardzo mocne działanie przeciwzapalne. Będzie wspomagać nasz organizm w walką ze wszystkimi infekcjami. Teraz jest sezon na te akurat jagody i warto jeszcze pewne rzeczy zrobić. Zrobić sok i taki, który możemy na bieżąco pić jako kuracja sokami, ale też zrobić sobie taki zapas na ten okres już mniej korzystny, kiedy właśnie te infekcje wirusowe nas dopadają. I teraz w tym czasie też jest końcówka tego sezonu na morwę. Morwa, wspaniała jagoda, też koloru fioletowego, która będzie miała bardzo podobne działanie, bardzo mocne też na nasz układ immunologiczny. Zobaczcie, jak wygląda. Bardzo podobna, tylko że zupełnie innego rozmiaru. Tym bardziej, że u mnie no jest jeszcze taka odmiana, gdzie te jagody morwy są bardzo drobne. Natomiast mam parę filmików na ten temat. Możecie poznać, jak zrobić niesamowity środek leczniczy medycyny naturalnej, który się nazywa doszap. To jest taki syrop z morwy na kaszel i na astmę oskrzelową. I jeszcze odpowiem Państwu na jedno pytanie, które dość często pojawia się pod moimi filmami o terapiach sokowych. Zadajecie pytanie, jakie polecam urządzenia do robienia takich soków. Padało nawet, czy można na przykład zrobić w takim blenderze, szczególnie kiedy mówiliśmy o soku z kapusty. Pamiętacie? To nie tak dawno był ten filmik, możecie też go jeszcze obejrzeć. Natomiast na co chcę zwrócić uwagę? Jeżeli chodzi o wyciskarkę tego typu, wyciskarkę taką wolną, obrotową, dlatego ją polecam i dlatego sama stosuję, że zachowuje ona wszystkie składniki odżywcze. Ona je nie niszczy, tak jak na przykład sokowirówki. Ale jest jeszcze jeden aspekt, bo sokowirówkę kiedyś miałam i nawet Wam porównywałam też w jednym z filmów, jak to działa, na co zwróciłam uwagę. Na przykład taki sok z jagód to już w, w sokowirówce mi się nie udało, bo ona non-stop się zatykała. Tam jest takie duże sitko i te małe pestki, no to co pięć minut trzeba było wyciągać, Płukać, dużo czasu, dużo nerwów i dużo marnowania produktów. Absolutnie niepotrzebne. Zobaczcie, jak tu wygląda. Absolutnie niedużo jest tych resztek, z których też można zrobić na przykład kompot, później przecedzić i sobie pić, ale najważniejsze, że jest to bardzo szybki proces, bardzo też dużo wartości potrzebnych dla nas w tym soku jest zachowane. Także jeżeli chcecie poznać więcej różnych szczegółów, to jak najbardziej wejdźcie na stronę. Jest sklep Moc Soków, w którym ja zaopatruję się, linki Wam dam i możecie sobie oczywiście wszystko posprawdzać. Natomiast jak obiecałam, będę nagrywać jeszcze kolejne filmy w temacie takich terapii sokowych. I dlatego mam do Was ogromną prośbę. Napiszcie mi bardzo, o czym chcielibyście w najbliższym czasie posłuchać. Jakie warzywa, owoce czy jagody Was interesują. Na co chcielibyście zwrócić uwagę? Może o jakichś problemach zdrowotnych, niekoniecznie też warzywa, owoce. A dzisiaj bardzo Wam dziękuję, że ze mną byliście. Zapraszam do oglądania kolejnych nagrań. Oczywiście nie zapomnijcie subskrybować kanał. A ja życzę wszystkim bardzo dużo zdrówka. Z Wami była Natalia Samarec. Do zobaczenia.